Siemanko, siemanko, w to sobotnie popołudnie na krótkim filmiku z losowań. Mam nadzieję, że będzie o wiele bardziej owocne niż poprzednia padaka. Zacznijmy sobie beznadziejną skrzynią natury. Te nagrody teraz to, to jest po prostu jakiś żart. Czterogwiazdkowy do ulepszeń to jest, nie wiem, jakiś cud. Tyle, że jakieś materie alfa rzucają i reszta to po prostu szkoda gadać. Jak zresztą widać, kluczyk, no. Taka rewelacja ze skrzyni natury. Skrzynie kiedyś, które były fajne, a teraz no tarcza. Tarcza mi wpadły, wpadły, wpadła i samorodki, no rewelacja. No dobra, przejdźmy do sedna sprawy. Co my tu mamy? Gobliny zostawiamy na później, rozgrzewamy na chwilkę maszynkę. I mamy tutaj co? Na rozgrzewkę. Na rozgrzewkę weźmiemy sobie jedną sezonówkę. Tokena poświęcimy. Na snycera. O! No ładnie się zaczęło. Co prawda Horgal to Horgal, ale na wymianę dusz idealnie. Aż kusi puścić jeszcze jednego.
Steve Cole, Say It Again, acoustic album piece on Before that, and Tim Burton was in there.
A idźmy za ciosem.
We're getting naked now with Mark Etheridge, Brown.
No dobra, Ganju już pozamiatał. No ale jedna piątka wpadła. Co prawda podstawka, no ale ten. No zobaczmy, co tutaj się uda. Osiem losowań. Lecimy z tym koksem. Melendor. Nie to nam się chciało. Następna. Śmiały kieł. Widzę, że teraz idąc tym tokiem, to powinien wpaść Rigard. A jednak Baltazar. Szału nie ma, dupy nie urywa. Jedna piąteczka, no banę. No, jedna piąteczka na wymianę dusz. I to by było chyba na tyle. Tak, nie chcę być złym prorokiem. No, rewelacja. Zobaczmy, co skrzynia da. Skrzynia da trenerów, aha. No, to dobrze, super skrzynia dała. To jeszcze mam trzy losowania. Może jakaś sezonówka chociaż jedna. Nie. Sezonowy Bane. Sezonowy Bane.
Może tu? Sezonowy Oberon. O, to na trenerze. Ostatnie. Ostatnia szansa na Sabinę. No. I tyle byłoby z tych losowań w dniu dzisiejszym. Jeden Horgal na pocieszenie, na wymianę dusz. I to na tyle. Resztę, resztę i jeszcze zbieramy. Gobliny, gobliny, już jest tutaj osiemnaście losowań, ale na razie jest co robić, więc zbieramy. No nic. Słodko-gorzki smak losowania. Miłego weekendu wszystkim. Trzymajcie się.